Wróćmy teraz do naszej reprezentacji wyjątku, którą sami stworzyliśmy. Too small number exception. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to klasa. Klasę tworzymy poprzez słowo kluczowe class oraz wybraną przez nas nazwę. Na końcu, tak jak w funkcji, otwieramy dla niej nawiasy klamrowe. Ale czym w ogóle jest klasa? Klasy tworzymy po to, aby zdefiniować własne typy danych, których nie ma wbudowanych w język. Stworzymy na przykład klasę user, która zawiera w sobie e-mail i nazwę. Od tej pory tak stworzona klasa będzie kontenerem dla tych danych o nazwie user. Do stworzenia klasy potrzebny jest konstruktor. W Darcie mamy różne rodzaje konstruktorów. Pierwszym z nich jest klasyczny konstruktor. Tworzymy go poprzez powtórzenie nazwy klasy i wpisanie w nawiasach zmiennych, które mają być w niej przetrzymywane z przedrostkiem this. W tym przypadku wpisujemy e-mail oraz nazwę. Jeśli zmienne są final, możemy stworzyć const constructor, który w uproszczeniu jest stały, a jego instancja jest zapisywana w pamięci, przez co nie musimy go za każdym razem tworzyć, zwiększając tym wydajność programu. Aby stworzyć instancję klasy, wystarczy wywołać jej nazwę i w nawiasie wprowadzić potrzebne dane. Wpisujemy więc przykładowe imię oraz e-mail. Możemy teraz wypisać konkretne dane z klasy, posługując się notacją kropki. W klasach, tak samo jak w funkcjach, możemy użyć parametrów nazywanych. I tak jak w przypadku funkcji, musimy określić, czy parametr jest wymagany poprzez required, czy może być nullem poprzez dopisanie znaku zapytania do typu zmiennej. Kolejnym typem konstruktorów są named constructors, czyli konstruktory nazywane. Stworzyliśmy tutaj konstruktor o nazwie defaultUser, który wykorzystuje listę inicjalizacyjną, żeby stworzyć domyślnego użytkownika. Listę inicjalizacyjną wykorzystujemy, żeby nadać wartości dla zmiennych przed stworzeniem instancji klasy. Po deklaracji konstruktora piszemy dwukropek i zmienne wraz z ich wartościami, które mają być przypisane. Jak widzimy, e-mail jest pusty. Następnie, gdy wpiszemy jakąś wartość, wywołanie konstruktora defaultUser przypisuje wartość z listy inicjalizacyjnej. Spróbujmy wypisać stworzoną instancję za pomocą metody toString, którą posiada każdy obiekt. Jak widać, nie o to nam chodziło. W klasach mogą również znajdować się funkcje, które wtedy nazywamy metodami. Metody te można także nadpisywać. Zrobimy to teraz, aby móc za pomocą toString wyświetlać zawartość klasy. Kiedy nadpisujemy metodę, powinniśmy dodać klauzulę override, ponieważ metoda ta pochodzi z nadrzędnej klasy Object, a ciało funkcji zamieniamy tak, aby wypisywało zawartość instancji klasy. Dodajmy jeszcze jedną zmienną, listę produktów danego usera. Kolejnym typem konstruktora jest redirect constructor, czyli konstruktor, który wywołuje inny konstruktor. Na przykład w tym przypadku wywołujemy poprzez konstruktor o nazwie defaultUser konstruktor główny, wpisując this, które w Darcie oznacza odwołanie się do nazwy głównej klasy, czyli wpisując this tak jakbyśmy wpisywali w to miejsce user. Kolejnym konstruktorem jest factory constructor. Używamy go wtedy, gdy niekoniecznie za każdym razem chcemy zwracać nową instancję klasy, ale użyć już stworzonej. Na przykład kiedy kod w konstruktorze jest kosztowny, gdy chcemy zwracać zawsze tę samą instancję klasy, czyli tak zwany singleton pattern, lub gdy, jak w tym przypadku, chcemy dopisać metodę generującą instancję klasy z JSON-a. Stwórzmy teraz kilka instancji klasy, posługując się różnymi konstruktorami i sprawdźmy, czy działają.
Oprócz metod nadpisanych możemy również posiadać metody napisane przez nas, na przykład getNameToUpperCase, która zwraca name z wielkich liter. W Darcie możemy również tworzyć zmienne prywatne, a następnie je inicjalizować w konstruktorze za pomocą listy inicjalizacyjnej. Robimy to przez dodanie znaku podkreślenia czy inaczej podłogi przed nazwą zmiennej. Jednak zmienne prywatne działają trochę inaczej niż w innych językach programowania. Spróbujmy użyć jej poza klasą, w której ją zadeklarowaliśmy. Jak widać, możemy to zrobić, a kompilator nie zwraca żadnego błędu. Dzieje się tak, ponieważ w skrócie zmienne te są prywatne na poziomie pliku, nie klasy. To znaczy mamy do nich dostęp, jeśli chcemy ich użyć w tym samym pliku, natomiast będą niewidoczne, jeśli będziemy próbować wywołać je z innego miejsca w projekcie. W Darcie mamy również gettery i settery, jednak nigdy nie używamy ich tylko po to, żeby zabezpieczyć zmienne prywatne. Nawet sam kompilator od razu podpowiada nam, że nie jest to dobra praktyka. Wchodząc w dokumentację, możecie poczytać więcej na ten temat. W skrócie, wpisując pole w klasie, automatycznie i niejawnie mamy do niego setter i getter. Pisanie ich samodzielnie ma sens jedynie w przypadku, gdy chcemy do tych podstawowych operacji dołączyć dodatkowy kod. Jeżeli interesują Cię kolejne materiały w tematyce Darta i Fluttera, to kliknij dzwoneczek, żeby nic Cię nie ominęło. A jeśli chcesz pomóc w tworzeniu polskiej społeczności flutterowej, to zapraszam do subskrybowania kanału i dołączenia do dyskusji. Do zobaczenia w następnym materiale.